To jest
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Duszek Junior.
A ja jestem Mateusz Ćwiera.
Tak, yy, kończymy, znaczy,
Zaczynamy nową serię.
bo chcemy zrobić coś właśnie o tym mundialu, ale kar, y, granie z kartami nam ono się znudziło. I w ogóle długo to czasu zajmuje. W ogóle ja jestem tu, siema. Y, no, więc sobie myśleliśmy, żeby coś właśnie zrobić z tym mundialem. Więc wymyśliliśmy, zrobimy karne, tak jak, jakie są w mecze.
Nową serię.
Bramki, przepraszam, nie widać. Może na następny mecz zrobimy coś lepszego. Ale to jest tak. Więc tak, yy, karne polegają na tym, że kto pierwszy strzeli pięć karnych, ten wygrywa. Pierwszy mecz Ekwador, yy, Ekwador kto? Yy, Szwajcaria, tak jak...
Szwajcaria.
Wow, no i coś ty narobił!
Ojej.
Przepraszamy. To Mateusz to zrobił. Przepraszamy za to.
Ja chcę być anonimowy.
A ja nie. Przepraszamy, już widać.
Nie no.
A to, co polega najśmieszniejsze, to to, że gramy gumową piłką. Tak. Piłka mojego brata, nie moja. Więc zaczynamy.
Że nie, niedozwolone takie jakieś rasista, także.
<laughs> Tak.
Tu jest będzie linia jako ten list, spoko.
No, dawaj, szwa- kto będzie Szwajcarią czy Ekwadorem?
Ja jestem Szwajcarią.
Dobra. Czyli ja Ekwadorem.
Tu jest linia bramkowa, tu jest jeden metr.
Kto gra <laughs> w Ekwadorze? Dobrze, zaczynamy. Pier pierwszy gol.
Ależ obrona!
Obroniony. Obroniony, tak. Kurczę. Zmieniamy się.
I teraz strzał o jeden zero. Czy Ekwador go wykorzysta?
Jest gol!
Gol!
Gol Ekwadoru.
jeden zero.
jeden zero, tak. Te wyniki, co graliśmy z karciane, to one zostają i do tej samej liczby to przyłączamy. Do tej samej kartki, przepraszam. Ale kurde, zwahajnie!
Gol! jeden jeden!
Ale milimetralnie, prawie to wyjąłem.
Ależ zacięty mecz. Chwila, zawiążę buta.
Myślę, że na następny mecz, ale nie jestem pewien. Będzie już lepiej. Będziecie jakoś widzieć bramkę i wszystko, ale nie jestem pewien.
Lepszy widok będzie.
Zobaczymy.
Strzał na dwa jeden. I nie ma bramki!
Patrz, jak obronił! Ale jak to wyszło mu? Pięknie. Kurde, głupia bluza.
No właśnie, ja też sobie ściągnę.
<laughs> Mi jest dobrze. Ale kurde, taka, taka, taka zła.
I patrz, się strzela.
A nie!
Nie!
Obronił, obronił.
W ogóle stoję na bramce, więc dla mnie to jest pikuś.
Ja tak samo.
Tak. Teraz mam miesiąc przerwy i idę... Nie wiem, czy znacie... Na Unię.
Unia Kasztowy.
Tak.
W Mysłowicach.
Robię sobie przerwę miesiąc i od listopada...
Ja tak samo.
O!
Yeah!
Jaka podkręcona i dwa jeden! No i idę na Unię.
Gratulacje.
Bo tam, gdzie teraz byłem, to tak nie za bardzo mi się podobało.
No mi też. W ogóle trener oszukiwał ze wszystkim stroi nie I tu nie ma bramki!
No. Też nie mów, bo jak on to zobaczy.
Taki?
Nie, nie straszną prawdę, nie?
Myślimy to, mówimy to, co my myślimy.
Tak. Aj, obrona!
Ale obrona!
Obrona!
Dwa jeden.
Jak ty chciałaś być anonimowy niby tutaj? Przepraszam za, te, za ten krzak, który tutaj jest. Ale tak jest.
No ale y, uroki natury.
To <laughs> właśnie!
A!
Gadaliśmy o tym krzaku.
O wilku mowa.
Dokładnie. Dobra, Ekwador. trzy będzie trzy jeden. trzy jeden!
A!
Pięknie! To było piękne. On to obronił, ale mu tak w łeb strzeliło, nie?
Nie. I trzy jeden.
Tak. Nagrywałem to w ogóle w czasie, kiedy leci mecz. Jest już jeden zero dla... Znaczy z tego, co my wiemy, jeden zero dla Ekwadoru. Ale nie wiem, czy tak się zakończy.
To nie ma bramki, minimalnie to wyciągnął.
Nie! No! Ja myślę, że się skończy mecz. dwa zero dla Ekwadoru, ale wszystko się może stać. Tak ogólnie, w ogóle w mundialu to ja... Jasne!
Jakaż obrona.
W ogóle w mundialu to ja głosuję za Brazylią. Na następny mecz przyniosę...
A ja za Brazylią i Argentyną.
Ja za, Bra... za, za Argentyną też tak.
I gol!
Aj! dwa dwa. No ja za Argentyną też trochę. Ale bardziej za Brazylią.
No rozumiem cię.
Tam są prawie wszyscy.
No ale widzieliście mecz Hiszpania-Holandia, nie?
No ale jak Holandia zgniotła. Teraz każdy w grupie to była B. Myślę, że się będzie bał Holandii.
No. A Hiszpania to być takie.
Kurde!
Nie ma.
dwa dwa, gramy do, do pięciu, ale jeśli będzie cztery cztery, to do sześciu. Dwa przewagi.
A, musi... Przewaga musi być.
Tak. Też nie wiem, czy to się ostanie.
I gol!
O kurde!
Trzy dwa!
Ale myślimy, że to już będzie na zawsze. Raczej tak z Champions League nie zrobimy, bo to by było za trochę długo, ale może z Euro znowu.
No.
Tak. A y, jeśli, nie wiem, bo widzieliście chyba ten, me, ten y, odcinek, co mówiłem. Gol!
Ależ to wpadło!
Tak, ten odcinek, co mówiłem o Duszku, że nie będzie nagrywał już, ale powrócił z wakacji. Już będzie wszystko nagrywał, więc będzie wszystko dobrze. Fani Duszka, przygotujcie się, będą znów jego odcinki, tak.
Emocje duże. I gol i trzy,
Aj, no trzy trzy. Ja pamiętam, co jeszcze nie nagrywałem, a oglądałem jego odcinki, co, co był właśnie Double Trouble, to no to było wielkie.
cztery, trzy. Ale to był to master Cavani.
No właśnie! Nie wiem, czy to, czy to pamiętacie, czy w ogóle oglądaliście, ale powiedział Top Master Cavani i kto?
Jak?
I Suarez, nie?
Suarez. Co za strzał! Strzał w dziesiątkę.
Top Master...
A gol! Nie, gol!
Nie! Nie! Nie, nie, nie!
Nie!
Nie było na linii!
Jak to wyciągnął? Duszek naprawdę dobry bramkarz.
Muszę Junior jestem.
Dobra.
No.
Zapominam. cztery cztery.
No, muszę, może, może sobie zmienię nazwę. Aj, aj, aj.
Obrona.
Ale ładnie to wyciągnąłem. Może sobie zmienię nazwę, nie wiem. Na razie mam Duszek Junior, bo nie umiem znaleźć jakiej.
To jeszcze nie jest przesądzone, ale mogę gościnnie tak często nagrywać z nimi. Ale to nie przesądzone.
Tak, to jest mój dobry kolega i ja.
I gol!
Ja! I gramy do sześciu, proszę państwa. Tak, bo na przykład jak ta czwarta seria będzie kręcona z nim, to to już będzie codziennie.
cztery cztery. pięć cztery, sorry.
Znaczy też nie, nie codziennie, bo nie zawsze są mecze.
Jak będzie zła pogoda, to...
Ale kiedy są mecze, to on będzie...
Ale czasem też jest zła pogoda.
No nie!
Jak daleko od bramki!
Ale nie, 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 nie daleko.
No super.
Milimetry, to była podkręcona piękna. Ale tą piłką to by nawet pięciolatek podkręcił. Jakbyście widzieli, jak się nią gra.
I gol, i gol!
Ale od słupka weszło.
sześć cztery!
Ludzie, bo my, my jeszcze jak tego nie nagrywaliśmy, to sobie tak graliśmy, ale w domu. Ja byłem Brazylią ciągle i go koksiłem, nie?
No.
Od, od wyjścia z grupy do finału.
I wygrał ze mną.
Tak, ciągle Brazylią. A on Hiszpania, Portugalia i wszyscy. No weź może bramę.
No już jest sześć cztery.
Jak sześć, pięć, cztery.
Tak?
No.
No to sorry, przepraszam was.
No nie!
Ale obrona!
Nie, myślę, że on to wygra.
Wygram to!
Ale nie, passa nie! Passa musi być. Ale to...
Teraz decydujący strzał. Czy będzie gol?
Nie! Tak. sześć cztery ludziska. Dziękujemy za oglądanie. Wi- żegna się z wami Duszek Junior i piłka z dziwnymi napisami.
Oraz Mateusz Świerok.
<laughs> Tak. Widzimy się w kolejnym meczu, który będzie... Wow!
Zaraz.
Wszystko leci tak zaraz, bo dzisiaj są trzy mecze. Najlepszy jak dla mnie będzie Argentyna.
Tak.
Tutaj drzewko nieszczęścia, a tutaj to. Więc do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!